Dzisiaj taka miejscówka nad jeziorkiem, takim zalewem. Odjechaliśmy parę kilometrów od morza, może pięć. Zobaczyć to miejsce. No i tu zostaniemy, bo naprawdę jest fajnie. Jednak te miejscówki nadmorskie też fajne, widokowe, no ale wszędzie są kampery. A tutaj myślę, że będziemy sami, no bo każdy jednak woli z widokiem na morze stać. Także taka śródleśna polana. Są dwa stoły piknikowe, kosz na śmieci, kawał łączki. Także miejsce jak dla nas bajka, bo chyba już trochę potrzebujemy ciszy i spokoju. A tu jest na to szansa.